Gdy nie zostanie po mnie nic, oprócz pożółkłych fotografii, błękitny mnie przywita świt w miejscu, co nie ma go na mapie. I kiedy sypną na mnie piach, gdy mnie okryją cztery deski, to pójdę tam, gdzie wiedzie szlak, na połoniny, na niebieskie. Podwiezie mnie błękitny wóz, ciągnięty przez błękitne konie. Przez świat błękitny będzie wiózł, aż zaniebieszczy w dali błonie. Od zmartwień wolny i od trosk pójdę wygrzewać się na trawie, a czasem, gdy mi przyjdzie chęć, z góry na ziemię się pogapię. Popatrzę, jak wśród smukłych malw wiatr w przedwieczornej ciszy kona. Trochę mi tylko będzie żal, że trawa u was tak zielona. Trochę mi tylko będzie żal, że trawa u was tak zielona.